Stworzycielu świata, nieba, ziemi i gwiazd, Twoim domem są niebiosa. Chwała Tobie, Boże nasz. Stworzycielu świata, nieba, ziemi i gwiazd, Twoim tronem są niebiosa. Chwała Tobie, Boże nasz. Boże cudów w majestacie swym. Jesteś święty, święty. Cały wszechświat śpiewa chwałę Ci. Jesteś święty, święty, nieba i ziemi Pan. Nieba i ziemi Pan. Co dzień o poranku będę witał światło Twe. Nawet jeśli potknę się w ciemnościach, z mroku nocy wezwę Cię. Boże cudów w majestacie swym. Jesteś święty, święty. Cały wszechświat śpiewa chwałę Ci. Jesteś święty, święty. Boże cudów w majestacie swym. Jesteś święty, święty. Cały wszechświat śpiewa chwałę Ci. Jesteś święty, święty, nieba i ziemi Pan. Nieba i ziemi Pan. Tobie chwała, Tobie chwała, Tobie chwała, Tobie chwała, Tobie chwała, Tobie chwała. Temu, który był i temu, który jest, temu, który wieczny jest, temu, który przyjdzie w chwale. Chwała, chwała Jezusowi, chwała Chrystusowi, chwała Bogu Ojcu, chwała zasiadającemu na tronie, chwała i cześć Boże cudów w majestacie swym. Jesteś święty, święty, cały wszechświat śpiewa chwałę Ci. Jesteś święty, święty, Panie nasz.
Boże cudów, pełen chwały Panie nasz. Boże cudów, w światłości niepojętej, niedostępnej mieszkasz. Boże cudów, uwielbiamy Cię. Boże cudów, niepojęty jest. Boże cudów, wywyższony jesteś. Boże cudów, w światłości niedostępnej mieszkasz. Boże cudów, Tato nasz, uwielbiamy Cię.
Witam bardzo serdecznie. Dzisiaj chciałbym podzielić się pewną refleksją na temat nowego przymierza, w którym żyjemy, które jest lepsze niż to stare przymierze. Po wyjściu Izraelitów z niewoli egipskiej Bóg zawarł z nimi przymierze na górze Synaj. Dał Mojżeszowi prawo.
Było ono wypisane najpierw na kamiennych tablicach, a później w zwojach ksiąg. I wiemy dobrze, że oprócz Jezusa nikt nie był w stanie tego prawa nigdy wypełnić. Już jednak w Starym Testamencie Bóg obiecał nowe przymierze. Czytamy w Księdze Jeremiasza, trzydziesty pierwszy rozdział. Takie będzie przymierze, jakie zawrę z domem Izraela po tych dniach, wyrocznia Pana. Umieszczę swe prawo w głębi ich jestestwa i wypiszę na ich sercu. U Ezechiela, jedenasty rozdział, czytamy. Dam im jedno serce i wniosę nowego ducha do ich wnętrza. Z ciała ich usunę serca kamienne, a dam im serce cielesne, aby postępowali zgodnie z moimi poleceniami, strzegli nakazów moich i wypełniali je. I w Ezechiela trzydzieści sześć czytamy. Dam wam serce nowe i nowego ducha tchnę do waszego wnętrza, odbiorę wam serce kamienne, a dam wam serce z ciała. Ducha mojego chcę tchnąć w was i sprawić, byście żyli według mych nakazów i przestrzegali przykazań i według nich postępowali. Chciałbym tu zwrócić uwagę na trzy elementy tego nowego przymierza. To jest nowy duch, prawo wypisane w umyśle i w sercu człowieka, czyli w jego wnętrzu, i że celem jest to, abyśmy żyli według Bożych nakazów. Nowe przymierze realizuje się wtedy, kiedy człowiek narodzi się na nowo, stanie się nowym stworzeniem i jego ludzki, nowy duch zostanie na nowo stworzony w prawdziwej świętości i sprawiedliwości, tak jak mówi apostoł Paweł w liście do Efezjan w czwartym rozdziale. Dopóki Boże prawo pozostaje napisane na kamiennych tablicach, albo w zwojach ksiąg, albo nawet w Biblii, jest ciągle na zewnątrz człowieka i nie daje mu siły, aby to prawo wypełnić. To prawo jedynie poucza człowieka i go oskarża, kiedy go nie wypełnia. Jednak kiedy to Boże prawo przez samego Boga zostaje wypisane we wnętrzu człowieka, w jego umyśle i w jego sercu, a na tym właśnie polega nowe przymierze, to wtedy daje siłę, żeby je wypełnić, żeby nim żyć. Dlatego właśnie nowe przymierze jest lepsze niż stare. Pomyślmy również o tym, że w Starym Testamencie żaden człowiek nie był nowym stworzeniem. I mam tutaj na myśli nawet największych proroków, takich jak Eliasz, Elizeusz, Samuel, Izajasz, Jeremiasz i inni. Oni nie byli nowymi stworzeniami. Oni nie byli świątyniami Ducha Świętego.
Duch Święty nawiedzał ich, był przy nich, był obok nich, mówił do nich, mieli niesamowite objawienia, ale Duch Święty nigdy nie był wewnątrz nich. Podobnie było z królem Dawidem, Samsonem i innymi bohaterami Starego Testamentu, a nawet z Adamem i Ewą. Oni również nigdy nie byli nowymi stworzeniami. Ciekawe jest to, co Jezus powiedział o Janie Chrzcicielu. Jan Chrzciciel był człowiekiem Starego Testamentu, ale łączył w pewien sposób Stary i Nowy, dlatego że już wskazywał na Jezusa. I w Ewangelii Mateusza w jedenastym rozdziale i Łukasza w siódmym rozdziale czytamy coś takiego. Coście wyszli oglądać na pustyni? Pyta Jezus. Trzcinę kołyszącą się na wietrze? Ale coście wyszli zobaczyć? Człowieka w miękkie szaty ubranego? Oto w pałacach królewskich przebywają ci, którzy noszą okazałe stroje i żyją w zbytkach. Ale coście wyszli zobaczyć? Proroka? Tak mówię wam. Nawet więcej niż proroka. On jest tym, o którym napisano: oto posyłam mego wysłańca przed tobą, aby ci przygotował drogę. Powiadam wam, między narodzonymi z niewiast nie ma większego od Jana. Lecz najmniejszy w Królestwie Bożym większy jest niż on. Jezus nazwał Jana Chrzciciela większym niż prorokiem, największym spośród narodzonych z niewiast, ale powiedział też, że najmniejszy w Królestwie Bożym jest większy niż on. Dlaczego? Ponieważ każdy w Królestwie Bożym jest nowym stworzeniem, jest świątynią Ducha Świętego. I to wielkość i świętość Bożego życia w nim sprawia, że on jest wielki. Uwaga, nie swoją własną wielkością, ale wielkością Bożą, wielkością samego Boga w nim. Stare przymierze zostało zawarte we krwi zwierząt, a człowiek próbował usprawiedliwić się przed Bogiem z własnych grzechów na podstawie własnych uczynków. Wiemy dobrze, że nikomu się to nie udało. Nowe przymierze zawarte jest we krwi Jezusa, która została wylana dla naszego usprawiedliwienia. I wiemy, że to usprawiedliwienie jest skuteczne. Jedynym czynem, który my możemy zrobić, aby być usprawiedliwieni, to w to uwierzyć i to przyjąć. Moi drodzy, doceńmy, jak wielki dar otrzymaliśmy w postaci nowego przymierza. W jak wielkim przymierzu mamy przywilej uczestniczyć. Do zobaczenia w przyszłym tygodniu.